Przez Karwie się przeciskam właśnie. Jadę na wykopeczki do morza i to będzie Chłapowo. Było zlecenie na szukanie obrączki i tam pojadę jej szukać. Wiem gdzie, a przy okazji może wpadnie coś innego. Także widzimy się za chwilę w Chłapowie. I słynne kocie banie w Chłapowie. To jest prawdziwy tester zawieszenia dla samochodu. Prawdopodobnie ostatnia wolna miejscówka do parkowania w Chłapowie padła moim łupem. Tutaj ogólnie można by było śmiało sobie postawić autko na noc i kimać. Dobra miejscówka, blisko do centrum. Tam jest przejście na główną ulicę i do plaży. Upalnie. Pełno ludzi wszędzie. Masa ludzi. Trochę niekomfortowo, że z wykrywką o takiej porze. No ale jest zlecenie na świeżą obrączkę, więc trzeba jej szukać na świeżo, zanim prąd morski nie zrobi tu jakiejś krzywdy, nie zamuli, albo zanim nie znajdzie jej ktoś, kto będzie chciał się po prostu na tym wzbogacić. Zobaczymy, może uda się. Gdzieś tutaj podobno, na strzeżonym kąpielisku. Spadam już. Jadę szukać nad jezioro Dobre. No trudno, obrączki nie udało się znaleźć, ale teraz pojadę nad Dobre szukać. Może tam się uzupełniło coś fajnego w wodzie, ale ciepło. Ale chyba najpierw pora kupić sobie loda. A to bardzo przydatne w sezonie urządzenie. Alkomat za pięć złotych. <laughs> Dzisiaj nie muszę, ale dobry patent. Jak ktoś nie jest pewny, czy może wracać furą już do domu. Zajechałem nad jezioro Dobre i kurde, widzę, że jest masa ludzi. O, jaka maszyna. Prawie jak moja Wiesia. No nie wiem, czy będzie mi dane wejść do wody. Już stąd słychać krzyki radośnie bawiących się dzieciaków.
Ale znajdę sobie jakąś boczną plażyczkę. Jak już przyjechałem, to trzeba iść sprawdzić, co się dzieje w wodzie. Pierwszy sygnałek nad dobrem. Kawałek jakiejś spinki do włosów. Sygnał dwadzieścia dwa. No i to jest srebrna bozia. A to jest ciekawe, dlatego że nie, wygląda na taki starszy przedmiot, jakby to już był zależany. A to mocny sygnał. No jak to można było pominąć wcześniej? Ale ekstra, super. Jeszcze by wypadałoby znaleźć do tego łańcuszek. O, ale mam pazury jak gąbka. Jak stary dziad. <laughs> Teraz zobaczcie. System rozczaskany. <laughs> Ja pierdzielę, jak to wygląda. Ja wiem, że to <laughs> już, ja już sprawdziłem, to nie jest złoto. A jakie ciśnienie podskoczyło, to trudno jest w ogóle to opisać. Kurde. Masakra. Zobaczcie. Jakby to było złoto, to ja bym był zarobiony jak górnik dzisiaj. Zawieszka jakaś taka. Coś z tych sklepów odzieżowych. No zabawka po prostu, <laughs> ale tak to wyglądało w sicie, że no pianka mokra. <laughs> Pianka podwójnie mokra się zrobiła. Ja pierdzielę. O, szkoda. Szkoda, że to tylko zabawka. A teraz już nie ma zabawki, już nie ma niespodzianki, jest złoto. Jest pierścionek, kurde. Sygnał siedem. Sygnał siedem, bladziuchny taki. Ja pierdzielę. Kosmos. Ciekawe, ile to ma gram, no to takie leciutkie, z półtora maksymalnie. Zważę później. <laughs> Ale przed chwilą ta zabawka, mówię, kurde, szkoda, że to nie złoto. <laughs> A i następny sygnał jest złoto. Zarąbiście. Jest. A teraz mam super sygnał. siedemnaście, siedemnaście, szesnaście, szybciutki. I jak dla mnie to... Jak dla mnie to srebro. Jak dla mnie to srebro. I jak dla mnie to jest pierścionek. <laughs> Ja się nie myliłem. <laughs> O, jest. Jest srebro. Czy nie? Jest, są punce z tyłu. Są jakieś napisy. Sreberko. Subcio. Ale jakie pazury. Zobaczcie moje ręce. Jaka gąbka. Teraz parę klepaczków. A, w sumie trzy tam złote. Tu jakiś kolec.
Też jakiś ten. No trochę hajsu. Ekstra. Na piwerko będzie. Taka bransoletka. Chyba bransoletka. No męska nie. Albo? Pasowałoby, no. <laughs> O, złaś. Takie cudo. Widzicie? Widać? Jest i srebrny medalik kolejny. Świeżynka. Może łańcuszek jeszcze znajdę. Ale mam te ręce brzydkie. Ja pierdzielę. Paskudne. Ale śliczny złoty medalik. dwudziesty szósty grudnia czterdziesty siódmy. Jak ja to tutaj znalazłem? Ale śliczny. No kurde. System rozwalony. Piękny. Kurde, może jeszcze łańcuszek będzie. Ale bym chciał. No nic, ryję w tym samym miejscu. Pięknie. Kurde, złoto. Druga bozia. Druga bozia złota. Jest! I srebrny pierścionek kolejny. Albo i nie, bo kunc nie widzę. Ale takie coś. O, a tego to długo nie było. Stówka, sto złotych z P R L-u. dziewięćdziesiąty rok. To już taka końcówa. Hmm. Super. Stówka może być. Koniec na dzisiaj. Zarąbisty dzień, w sumie fajnie wyszło. Za chwilę zobaczymy na podsumowaniu, ile tego wszystkiego było. Szukam Witka. Jest Wituś. Śliczny busik. Śliczny. Uch. Dobra, i zaraz podsumowanko. I tak, to na pewno jeden z lepszych dni w tym roku. Dlatego, że taka różnorodność fajnych fantów rzadko się zdarza. Zacznijmy od kasy. Mamy tutaj z pięć złotych współczesnych, sto złotych z P R L-u. W takim fajnym wydaniu. To jest pierwszy fancik na dobrym, ta spinka. Element jakiejś klamerki. Aj, złoty, złota bozia, srebrne dwie bozie. A to jest z innego wypadu, akurat w torbie zapomniałem zabrać, ale fajnie się komponuje z tym wszystkim, co tutaj jest.
No to złotko się tak mieni, że... A zobaczcie w ogóle tutaj z drugiej strony, tak jak pokazywałem tą datę, są tu inicjały chyba J P, o ile się nie mylę, dwudziestego szóstego grudnia czterdziesty siódmy. Ekstra. Zrobię fotkę, na zbliżeniu będzie lepiej widać. E, fajna, duża srebrna bozia. Mm, tutaj taka świeżynka też. Klamra. To, co wprawiło w palpitację serce. Mm, srebrny taki pierścioneczek, drugi srebrny pierścioneczek i złoty <laughs> pierścioneczek. Jest po prostu dzień kunia. Dzień kunia. O, damy to złotko tutaj. Tu są sreberka. W ten sposób to w sumie poukładam, żeby było fajnie widać. O, tu mamy sreberka, to na bok. I tak. Takie tutaj cztery sztuki srebra, dwie sztuki złota. Dzień na bogatości! Wykopki nad Dobrem zakończone, ale jadę jeszcze teraz dzisiaj do kumpla. Mają jakiś plan na wyjazd w teren. Wykopki na polu, gdzie jest jakaś zgoda. Może się skuszę, ale nie jestem jeszcze do tego przekonany, dlatego że o dwudziestej pierwszej dzisiaj finał Euro. No i wolałbym chyba zobaczyć, ale no pasja chyba jest ważniejsza niż jakiś tam głupkowaty mecz w telewizji. <laughs> Trzeba swoje robić, a nie oglądać innych. No dobra, ważymy. Pyk. jeden dwadzieścia siedem. jeden. No, jeden dwadzieścia siedem tyle waży pierścionek złoty. A ile waży zawieszka? O, półtora grama. No to prawie trzy gramy są. Dobry, dobry rezultat. W sumie cieszę się. No, troszkę srebra. Srebro też można zważyć dla beki. Ile ten pierścionek? O, leciutki. zero przecinek osiemdziesiąt pięć grama. Teraz mamy dwa siedemdziesiąt jeden razem. Do tego jeszcze zawieszka. I gdzieś jeszcze ta mała zawieszka. No to razem pięć trzy grama srebra. Dobra ludziska, no dzisiaj wsio. Ja jednak obejrzę mecz, a po meczu lecę jeszcze z ziomkami na plażę szukać po turystach w piaseczku. Yy, subskrypcja, like i widzimy się w następnym filmie.